No witajcie. Witam Was serdecznie. Przyjechałem, zarzuciłem sobie już wędki, nawet z tego wszystkiego to zapomniałem, bo szkoda czasu. Troszkę dzisiaj późno podjechałem na rybki. Nie mam za dużo czasu, także teraz Wam nagrywam już jakby wstęp do filmu. Słuchajcie, mam dwie wędki zarzucone na metodę. Jedna wędeczka jest na taką białą kuleczkę Dumbbellsa, a druga jest na kukurydzę konserwową. Zarzuciłem sobie tam pod te lilie z jakieś 2 metry, może 3 od lilii. Co będę próbował tutaj złapać. No jest teren taki typowo linowy. Wiem, że tutaj też ewentualnie leszcze jakieś mogą być, karasie. No i oczywiście karpie. Nie wiem, co się ewentualnie i czy się ewentualnie uda coś złapać. No ale co, mam czas. Szkoda siedzieć w domu, piękna pogoda. Patrzcie, jaki klimat. Żaby rechoczą, ptaszki śpiewają. No czego sobie można życzyć ewentualnie lepszego? No, ja akurat to lubię. Co, zanęty sobie już przygotowałem, tak jak wam wcześniej powiedziałem. Tutaj mam takiego miksa zanęta z peletem ciemniejszym. Tu mam taki brązowawy i tu mam troszkę zanęty takiej z urobionej i kukurydza jeszcze do środka. Kukurydza konserwowa. Tu mam taką leciutką zanętę, bo tutaj jest dość zbiornik taki ciężki do łowienia z tego względu, że jest dno muliste. No, ja sobie znalazłem akurat tam takie troszkę, wydawałoby się w miarę fajne dno. Mam nadzieję, że nie będzie za ciężkie, jeśli chodzi o podajnik, który mam tam bodajże chyba 35 gram podajnik i zanęta. No jak najwyżej będzie problem będzie się za bardzo zatapiał w dno muliste, no to spróbuję zmienić na jakiś z po prostu większym objętościowo dnem podajnik lżejszy, który po prostu nie będzie miał za bardzo możliwości się jakby zagłębić w dno, zatopić, że tak powiem. Pogoda fajna, wiaterek delikatny jest, także myślę, że coś powinno się dziać. Mam jeszcze ewentualnie robaki też kolorowe. No, będę próbował różnych rzeczy. Mam czas, tak jak wam powiedziałem, jakiś określony na łowienie. No zobaczymy, może coś się uda. Ładna pogoda to i miejscówek jest dość ciężko znaleźć jakąś fajną miejscóweczkę. No ale co, udało się. Także szybko się rozłożyłem. Jak będzie, co będzie dalej, zapraszam do oglądania filmu. Może coś uda się złowić. Na tej lewej wędeczce jakaś chyba obcierka delikatna była. Jestem 15 minut od zarzucenia. Jakiś delikatny coś obcierka.
Czyli coś tam rybki, miejmy nadzieję, się zaczynają pokazywać. Ja tam mam dopiero drugi przerzut. Z 5 minut może przerzucę sobie na kolejny raz, żeby jednak tego zapachu, troszkę tej zanęty tam zaczęło ściągać ryby. Nie mam oczywiście tam nic zanęcone wcześniej, czy tam wczoraj, czy kiedyś. Po prostu przyjechałem sobie tak na tą miejscóweczkę, znalazłem akurat. O dziwo, że taka fajna miejscówka jest wolna dzisiaj przy takiej pogodzie. No ale widocznie była dzisiaj dla mnie tutaj zarezerwowana. Powiem wam, że przygrzewa słoneczko. Są godziny przedpołudniowe. Jeszcze pełnej jakby lampy gorąca nie ma. Dobrze, ten wiaterek troszkę tak łagodzi. Słuchajcie, godzinka wędkowania i oprócz tam dwóch bodajże obcierek na lewej wędce nic nie było. Zacząłem troszkę, zmieniłem kulki. Jak miałem na białą, zmieniłem na żółtą, pomarańczową. No zaczynam coś kombinować. No, próbuję też na samą zanętę. Teraz właśnie zarzuciłem przed chwileczką na samą zanętę. Wiaterek troszkę się zmienia, bo raz jest jakby z prawej strony, raz z lewej strony. Teraz widzicie, fala jest tutaj w moim kierunku, czyli wiatr troszkę krąży. No może nadejdzie ta chwilka, kiedy akurat ryby będą miały swój czas na żerowanie, podejdą tam. Też na prawej wędce troszkę się skróciłem o jakieś 2 metry. No zaczynam coś kombinować, bo wiem, że tutaj jest troszkę ten staw taki nieobliczalny i może trzeba dłużej poczekać. Jak na razie wydłużyłem czas do zwinięcia wędki do jakichś 15-17 minut. Wcześniej zwijałem po jakichś 10 minutach. No zobaczymy, co się będzie działo dalej. Mamy pierwsze branie. O, zeszła ryba. A, zeszła ryba. Na żółtą kulkę. Ładne było. Nie wiem, co to. Na żółtą kulkę. Na żółtą kuleczkę. Popatrzcie na coś takiego. No nic, spróbujemy. Znowu. Mamy branie. O, coś fajnego. Co to będzie? Na fioletowo-żółtą kulkę. Bije troszkę. Czyli minęła godzinka i drugie branie nastąpiło. Nagrywa się, nagrywa się. Przedtem troszkę z opóźnieniem i się spiął. Co to będzie? Idzie do mnie, do brzegu. Co to jest? Leszcz. Tak? Leszczyk ładny.
Wow, piękna łopata. Piękna łopata. Nie wiem, czy widać. Ładnie zapięty. No, dajcie. Daj pyszczek. Piękna łopata. 20, 40, koło 56 cm. Popatrz. Piękna łopata. A już wysypki nie ma, czyli chyba jest już po tarle. Wypuszczamy go. Ładny lesior. Ładny, piękny lesior. Hop. Tylko mi nie odprowadź towarzystwa. Idziesz czy nie? Zmęczony? Holem? O, płynął sobie, poszedł. Pięknie, ładny lesior. Czyli słuchajcie, godzinka minęła. Pierwsze branie na tej wędce prawej, spięcie. I teraz na drugiej. Zmieniłem kulkę na taką żółto-fioletową pop-upa. No i jest. Fajnie, udało się wreszcie. Dobra, czyli jedziemy dalej z koksem. Troszkę przerzuciłem się w lewo delikatnie od tego, co zarzucałem. Słuchajcie, tak jak tam widzieliście tego leszczyka, no taki ładny już złoty, czyli z 55-6 cm miał, tak na szybko go przemierzając. Na tej wcześniej wędce, co miałem spinkę, pewnie też był leszcz albo karpik, bo troszkę uciekał zdecydowanie i szarpał w prawą stronę. I co no, leszcze, no to zrobią tam czystkę zaraz na dnie, jeśli chodzi o zanętę. Przydałoby się coś zanęcić grubiej. No ale niestety nie mam żadnego spomba, żeby spróbować. A tutaj wziął dopiero po 20 minutach od położenia zarzucenia podajnika, czyli jeszcze dłużej niż na samym początku zaczynałem po prostu przerzucać. Czyli trzeba odczekać, żeby te ryby jednak weszły w to łowisko, mogą być bardziej płochliwe tutaj. Może nie są jeszcze przyzwyczajone do częstego przerzucania hałasu jak na innych zbiornikach, zarówno tam komercyjnych, czy gdzieś, gdzie jest większa presja wędkarska, gdzie jednak zawodnicy, wędkarze rzucają podajnik za podajnikiem, to daje sygnał rybie do tego, że jednak jedzenie jakieś jest wrzucone. Natomiast tutaj no jednak pewnie pod tym względem trzeba troszkę dłużej odczekać, żeby te ryby miały czas najść Już w takie spokojniejsze troszkę miejsca od czasu, kiedy zarzuci się podajnik. No nic, spróbujemy dalej. Zobaczymy. No jest jakieś 10 minut od zarzucenia wędki po złowionym tym leszczyku. Tamtej nie przerzucałem, a zobaczymy. Jeszcze chwilkę odczekam. Tym bardziej, że teraz tego leszcza wypuściłem. Mam nadzieję, że mi nie odprowadzi stada. Mogłem go sobie przetrzymać w siatce, ale nawet nie mam siatki ze sobą żadnej na ryby, bo nie myślałem po prostu nawet, żeby je przetrzymywać, tylko chciałem wypuszczać od razu, tym bardziej ciepło jest. No nic, zobaczymy, co się będzie działo. Może nic nie zrobi, nie odprowadzi stada leszczy. Mam drugą rybę. Też ładne coś. Oj, szarpie, to będzie pewnie karpik. Ojej. Co to będzie? Co to będzie? Też na lewej wędce walczy coś jak karp. Albo jakiś ładniejszy też leszczyk. O, nie poszedł za bardzo tam w lewo. No chyba leszcz. Chyba leszczyk. Leszcz. Leszcza mamy. I leszczyka mamy. Troszkę mniejszy od tamtego. Troszkę mniejszy od tamtego. I zjadł mi kuleczkę. To będzie kuleczka ładnie zapięty. Za boczek. O, drugi. Ten jest troszkę mniejszy. Ładny. Już chyba wytarte, bo nie mają wysypki tarłowej. No. Odpływaj. Popłynął. Czyli nie odeszły. Są po lewej stronie tam poustawiane. Ładnie odpłynął sobie. Drugi. W przeciągu pół godziny. Fajnie. Czyli poustawiały się tam. Cieszę się. To świadczy o tym, że pasuje im ta zanętka. Dobra. Nabijamy kolejny podajniczek i lecimy po kolejną rybkę. Czyli patrzyłem jeszcze, żeby tak zanim mi zaczęły te leszcze wchodzić, zacząłem patrzeć na pogodę. No ma być jakaś zmiana pogody, ciśnienie leci w dół. Jakieś burze zapowiadałem bodajże. Także myślałem, że to będzie troszkę zły pomysł, jeśli chodzi o dzisiejsze wędkowanie, ale to zobaczyłem dopiero niestety, jak przyjechałem już na ryby. Wcześniej sobie nie sprawdzałem pogody, no tak jak wam mówiłem, no, jest chwila czasu, to się wyskoczyło na rybki. Nie patrzyło się za bardzo, co tam już z tą pogodą słychać. Spróbuję teraz nie wkładać kulki do środka. Nie chcę jej zgnieść do końca, bo już jest, że tak powiem, na wykończeniu. Ich tam jest chyba dość sporo. Będą czyścić dno. Będą czyścić dno. Dobra, będę musiał przerzucić chyba tą drugą wędkę, bo tam nic za bardzo się nie dzieje.
I przerzucę chyba też troszkę w lewo. Tam. Powiedzmy. Miałem kolejnego leszcza. Nie no, nie nagrało się. Trzeci leszcz był przed chwileczką. Słuchajcie, po 40 minutach od ostatniego leszcza wszedł 53 cm, czyli był drugi pod względem wielkości. Kurczę, myślałem, że załączyła mi się kamerka, niestety nie załączyła się. No nic, trudno. W każdym razie trzeci był, jest na koncie. Dobra, zgubił mi kulkę, także świeżą kulkę zakładam i zarzucam od nowa. Szkoda, że się nie nagrał, no ale tak bywa czasami. O, mamy kolejne branie, teraz myślę, że już się będzie nagrywać. Trzeciego się nie udało nagrać, to jest... No i co, zszedł? Chyba zszedł. A widzicie, chciałem... A nie, coś idzie. Nie. A jednak zszedł. Za długo czekałem. O, z haczykiem poszedł. Sam bagnet został do haczyka. No dobra. Jednak. Ale jak to się stało? <laughs> Przypon został, ale haczyka nie ma. No ciekawe. Dobra, nic. Wiążemy i zakładamy inny przypon i jedziemy z koksem. A gdzie on mi tam idzie? Co to jest? To nie jest leszcz. Poszedł mi tam w lilię. Gdzie on mi się tam wtrynił? Wyłaź stamtąd. Bo mi się zaplączesz zaraz. Co to mamy? Przez chwilę mi się coś wyłączyło nagrywanie. Co to jest? Taki leszcz duży? Co to jest? Lesior taki duży. Lesior taki duży. Tak? O, jaka łopata. O, jaka łopata piękna. Dlatego szedł tam w lilię. Dlatego szedł tam w lilię. O, jaka łopata. Oj, największy. Największy, powiem wam. O, ale łopata. No już, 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 już. O, ale łopata. Ale łopata, muszę go zmierzyć wam. Muszę go wam zmierzyć. Ile on będzie miał? 6 dyszek. 6 dyszek. Bo jest gorąco. Wow, piękny. Puszczamy go. Myślę, że się teraz nagrało wszystko, bo przez chwilę było jaki piękny.
Piękne. O, dlatego mi tak w lilię szedł facet. No, odpływaj. Pięknie. Dostał springa. Czyli to jest tak, dwa złapane, ten był trzeci. Jedna spinka i jedna nienagrana ryba. 5 leszczy, pięknie. Weszły. Ten ostatni, co mi się zapiął. Czekałem długo, żeby się kamera załączyła. Coś mi ta kamera teraz, nie wiem, czy się przegrzewa, czy coś. Wyłączyłam się, niby miałem nagrywanie, a się wyłączyła. Nie wiem dlaczego. Przypuszczam, że ten teraz to był taki jak pierwszy. 56 cm. Tamtego akurat nie mierzyłem, ale był podobnej wielkości. Także one tam po lewej stronie jednak żerują. Dobra, zakładam kuleczkę i jedziemy z koksem dalej. Może się jeszcze uda. Myślałem, że jakieś liny mi wejdą. A tu same leszczyki, ale leszcze ładne. Piękne leszcze. Cieszę się, że udało mi się. Ale muszę troszkę dorzucić chyba jakieś kukurydzy, bo one tam to wszystko wyjedzą momentalnie jak wpadły. I znowu odejdą, nie będzie ich tam. Także muszę im dać jedzenia troszkę tam. Oby jakiś linek tym razem. Pięknie. Jest kolejny. <laughs> Coraz szybciej zaczynają reagować. Weszły tam. Nawet 5 minut bez zarzucenia. Wyłączyłem kamerę, zacząłem sprawdzać ją w ustawieniach. Jest kolejny. Muszę go troszkę wyżej, żeby znowu tam gdzieś nie poszedł w lilię. Ale już idzie w lilię. Ale ten chyba będzie mniejszy. Ten idzie swobodniej. No gdzie tam? Ten jest mniejszy, ale idzie spokojnie. Idzie spokojnie. Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź. O, piękna łopata. Kolejna piękna łopata. O, powiem wam, że piękne łopaty. Piękne łopaty. Kolejny ładny. Dobra, daj to. Spróbuję ci wyciągnąć i idziesz do wody. Kolejna. Ej, facet. Daj się pokazać. Dobra, nawet go nie mierzę. Idzie do wody z powrotem. O, jak się rzuca. Już, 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 już. Idź.
Czwarty wyciągnięty, ale się zaczął rzucać. No to dobra, 5 minut od zarzucenia, a prawa wędka cisza. Muszę ją też przerzucić chyba. A może jeszcze coś się uda, jeszcze chwilkę mam wędkowania czasu. Nic, ja zakładam podajnik i zarzucam. Dobra, słuchajcie panowie i panie, jeśli oglądacie, będę chyba pomału kończył. Ja jeszcze wędki mam zarzucone. Jeśli by się coś nagrało, jeszcze z 10 minut sobie posiedzę. Nagrywam już jakby zakończenie filmiku. To wam wrzucę jeszcze na sam koniec, jakby coś się ewentualnie wydarzyło. Co mogę powiedzieć? No, z początku musiałem odczekać z godzinkę na brania i co ważne, jest punktowe łowienie, ponieważ prawa wędka w ogóle nie było brania, przepraszam, jedno branie było na samym początku, gdzie ryba mi się nie wpięła i w zasadzie tyle. Wszystkie pozostałe brania, które mogliście zobaczyć, czyli tam, o ile się nie mylę, 4 chyba 4 leszcze, jeden mi się nie nagrał i chyba dwie spinki miałem. Także to wszystko było na wędce lewej tej tutaj. I co mogę powiedzieć? Przynęta selektywna, kolor żółty z fioletem zadziałał dzisiaj. Zanęta też po prostu musiała być stricte, bo na tej drugiej wędce właśnie mamy troszkę inną zanętę i już niestety albo miejscówka, albo właśnie ta zanęta nie skutkowała. Nie sprawdzałem już, żeby po prostu ewentualnie spróbować tą samą zanętę dać. Nie chciałem już jakby mieszać, wystarczyło mi na tej jednej wędce, że były brania. Co, była sekwencja też brań taka, że po dwa brania wyciągnięte i później następowało około pół godziny przerwy. Czyli te ryby po prostu, tym bardziej, że ja wypuszczałem te leszcze od razu, mogły odprowadzić po prostu stado tych leszczy, jeśli tam było ich więcej. No i trzeba było poczekać, aż znowu ewentualnie najdą na miejscówkę. Pogoda fajna, miło spędzony czas, co można powiedzieć. Tak jak wcześniej wspomniałem w filmie, ciśnienie spada w dół, jakieś załamanie pogody, mają być jakieś burze podobno. No dzisiaj bardzo ciepło, wiatr troszkę kręci to z prawa, to z lewa. No teraz akurat jest z prawej strony, za jakiś czas jest z lewej strony tutaj, także coś ewidentnie zbliża się na jakieś załamanie pogody. No ale rybki dopisały, jestem zadowolony z dzisiejszego dnia. Tak jak mogliście zauważyć, fajne, piękne leszcze. Największy bodajże coś koło 56-7 cm. Pozostałe, żaden z nich nie miał chyba mniej jak 50 cm, czyli bardzo ładne, wybarwione, żółte, takie pod złoty wpadające. Już widać, że wytarte, bo bez wysypki tarłowej. No i co?
Ja jestem ogólnie zadowolony. Jeśli komuś się podobało, dajcie kciuka w górę. Możecie subskrybować kanał. Filmiki będą się może pojawiać teraz częściej. No coś zaczyna się dziać. Spinning może jakiś za szczupakiem. Zobaczymy, co się uda jeszcze ponagrywać. Czekajcie na kolejne filmy. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.